Zapraszam do wysłuchania wiersza pod tytułem Chora rzeka autorstwa Joanny Papuzińskiej. Śniła się kotkowi rzeka, wielka rzeka pełna mleka. Tutaj płynie biała rzeka, ale to jest chora rzeka. Jak tu pusto, drzewo uschło, cicho tak, ani ptak, ani ważka, ani komar, ani bąk, ani gad, ani płaz, ani ślimak, ani żadna roślina wodna, ani leszcz, ani płoć, ani pstrąg. Nikt już nie żyje tutaj, bo rzeka jest zatruta. Sterczy napis: zakaz kąpieli. Mętny opar nad wodą się bieli. Chora rzeka nie rzeka, tylko czeka, czeka, czeka. Jeśli prezentowany materiał podobał się Tobie, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.